Moi drodzy, widzę, że bardzo interesujecie się galą High League sześć. Zadajecie mnóstwo pytań w moich mediach społecznościowych o moją walkę ze starym Murańskim. Bardzo dużo pytań jest o moją wagę. Słuchajcie, no temat jest z jednej strony złożony, a z drugiej strony prosty. No w ostatnich walkach ważyłem za dużo, zdecydowanie za dużo. Natomiast w ostatniej walce ważyłem makabrycznie za dużo. No sto dwadzieścia na zegarku to absolutnie nie jest moja naturalna waga. Ja optymalnie, bo pytacie, jaka optymalna waga jest dla mnie. No, ja najlepiej czuję się między sto dwa a sto pięć kilogramów. To jest najlepsza waga, jaką mogę mieć. Jeżeli chcecie wiedzieć, bo pytacie, jaką wagę wniosę, jeżeli chcecie wiedzieć, czy będę ważył te sto dwa, sto pięć podczas walki ze starym Murańskim, odpowiem wam rzeczowo. Nie wiem. Ale zrobię wszystko, by właśnie tyle ważyć, żeby być dynamicznym jak za dawnych lat i byśmy ten smutny okres istnienia w internecie tych kreatur dwóch, tego starego i młodego, po prostu definitywnie zakończyli. Jest na to bardzo duża szansa, wystarczy go po prostu znokautować. Tyle ode mnie, a za chwilę zobaczycie zdjęcia, jak to bywało, kiedy byłem naprawdę w, w dobrej formie fizycznej. Trzymajcie się, dobrej nocy.